Ja pierdzielę, wiedzieliście, że jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna? Naprawdę posłuchajcie wybitnej pani ministry, minister Kotuli, bo ona wam to wyjaśni, o co chodzi. Ja dalej nie rozumiem, ale może wy zrozumiecie.
Ostatnie pytanie od naszego internauty, niewygodne pytanie od internauty, tak się nazywa. Jakie jest pani zdanie o dodawaniu ekstra punktów za płeć w rekrutacjach czy programach naukowych?
Mhm.
Są przykłady, gdzie dziewczynki mają na start ekstra punkty. Czy to jest równość? Czy chodzi o równość startu czy wyniku? Czy pani by się cieszyła, gdyby była pani ministrem z parytetu?
Panie redaktorze, są formy, to są formy, jak rozumiem, dyskryminacji pozytywnej, czyli wyrównywania szans. Nie, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna, czyli to są programy, które mają na celu pewnie wyrównywanie szans, ale nie znam szczegółów tego, do, do jakiego konkursu czy do jakiego programu się to odnosi, więc trzeba by było sprawdzić, czy to jest kwestia być może albo kierunków naukowych, w których na przykład jest, jednak kobiety są niedoreprezentowane i to w zakresie tego jest to wsparcie.
Dyskryminacji pozytywnej?
Natomiast tak, jest coś takiego jak dyskryminacja pozytywna.